Astrologiczny na dwunastego listopada, czyli, moi kochani, środa. Moi drodzy, środa otwiera się jak lustro. Będzie pokazywała, gdzie serce idzie w jedną stronę, a wola po prostu w drugą. Już rano przed godziną siódmą Księżyc tworzy kwadraturę, trudny aspekt ze Słońcem, tak? Czyli klasyczną, klasyczną korektę kursu, która uczy, że nie każda ambicja jest karmiona właściwym paliwem. Jeżeli rano poczujecie drobny dysonans, to nie błąd, tylko sygnał od nieba. Zwolnij, sprawdź swoje intencje i nazwijcie swoje potrzeby. Księżyc cały dzień w znaku lwa prosi, byście byli widziani, ale Słońce przypomina o autentyczności, nie o pozorach. Miejcie to naprawdę na uwadze. Dlatego jest to dobry dzień na trzy proste praktyki. Krótką listę, tak, nie, dla bieżących zadań. Rozmowę, w której najpierw słuchacie, potem dopiero mówicie, tak? I trzeci, dziesięciominutowy ruch ciała, by rozładować emocje, zanim one zamienią się w jakikolwiek dramat osobisty. Gdy rośnie napięcie, pomyśl o nim jak o strojeniu waszego wewnętrznego instrumentu. Lekkie szarpnięcie struny, by dźwięk zabrzmiał po prostu czyściutko. W południe możecie potrzebować niestety bardziej chwilowej samotności, by złapać oddech i sprawdzić, co jest moje, a co cudze. Jakie są cudze też oczekiwania. Po około godziny szesnastej, bym tak powiedział, przychodzi ulga. Trygon Księżyca, pozytywny aspekt z Korą, czyli z Persefoną, otwiera bramę do łagodnego wglądu. To jak spotkanie ze sobą w podziemnym ogrodzie. Widzicie korzeń emocji i już nie musicie z nim po prostu walczyć. Z tego miejsca łatwiej prosić o wsparcie, przeprosić, moi drodzy, ale też i odpuścić to, co nie ma po prostu sensu. Wieczorem, wieczór, właściwie wieczór będzie warto, inaczej, warto spędzić miękko. Ciepła herbata, kilka słów wdzięczności, krótki zapis w dzienniku. Dzisiejsza magia polega na prostocie. Im mniej udajemy, tym więcej dostajemy. Moją radą jako astrologa na dziś, abyście, moi drodzy, jest to, abyście zanim komuś coś obiecacie, obiecali sobie właśnie najważniejsze spokój. Decyzje podjęte z ciszy są bardziej trwałe i stabilne. Szczęśliwe znaki dzisiaj to lwy, raki oraz skorpiony. Szczęśliwe liczby cztery, czternaście oraz dwadzieścia dwa. Amuletem dnia mógłbym wam polecić kamień ametyst. On wyciszy ego lwa, tak, wzmocni wgląd i czułą szczerość. Trzymajcie się, do zobaczenia. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć.